Dzień dobry kochani, dzień dobry Państwu, Anna Lubińska z tej strony. E, kochani, jak zwykle z olbrzymią przyjemnością spotykam się z Państwem po raz kolejny. Tym razem przychodzę tutaj po to, aby zaprosić Państwa, aby zaprosić przede wszystkim Was, dziewczyny, na warsztaty online. Warsztaty autorskie, warsztaty opracowane przeze mnie oraz przez Panią Joannę Drucką Podbereską. Warsztaty dwudniowe, warsztaty online, warsztaty weekendowe, warsztaty, które odbędą się w dniach drugiego trzeciego marca. Tematem tych warsztatów, tematem tych warsztatów jest temat moim zdaniem bardzo ważny. Kochane, bazując na doświadczeniu pracy z Wami od wielu lat, jak wiecie, zajmuję się psychologią psychotroniczną. Pani Joanna, Pani Joanna zajmuje się również psychologią. Nasze doświadczenie bazujące na pracy z Państwem, na pracy przy sesjach, doszłyśmy do wniosku, iż istnieje naprawdę, naprawdę poważny problem, z którym mierzy się, z którym mierzy się większość naszych klientek. Kochani, taktyki i pułapki niebezpiecznych relacji. Właśnie, właśnie to jest tematem naszego warsztatu. Żyjemy, kochane, w czasach kontaktów, kontaktów komunikacji internetowej, głównie internetowej. Każdy z nas w tym zagonionym świecie szuka, szuka miłości, szuka drugiego człowieka, szuka przyjaźni, szuka obecności właśnie poprzez media społecznościowe, czy też poprzez portale randkowe. I tutaj najczęściej, Szanowni Państwo, spotykamy, spotykamy ludzi, z którymi budujemy, czy też zaczynamy budować relacje emocjonalne. Budujemy czasami naprawdę potężne, potężne zależności, które trwają miesiącami, a nawet, kochani, latami. Bardzo często zwracacie się do nas ze łzami. Wasze łzy są zawsze olbrzymią motywacją pracy dla nas, tak? Wasze problemy, wasze problemy są zawsze dla nas, zawsze dla nas są wyzwaniem, zarówno dla mnie, jak i dla pani, dla pani Joanny. Naszą pracą jest to, aby Państwu pomóc, tak? Aby pomóc rozwiązać Wasze sytuacje, aby pomóc spojrzeć Wam z drugiej strony naszymi oczami na sytuacje, które rozgrywają się w Waszych sercach, czy też w Waszych emocjach. Tak więc bazując na naszym doświadczeniu, doszłyśmy do wniosku, Że, że takie, takie właśnie warsztaty są idealne, aby pomóc zrozumieć kobietom, które doświadczyły oszustw w sieci, e, które doświadczyły kontaktów z różnymi niebezpiecznymi czasami e, i dziwnymi e, osobami. Aby nauczyć Was, kochane, jak czytać mężczyzn. I to jest tematem naszych warsztatów. Jak czytać mężczyzn, kochane. Ten warsztat rozpoczyna się testami psychologicznego, które zweryfikują u każdej z Was, na czym polega Twój problem. Często słyszę na sesjach pytania, tak? Pani Aniu, dlaczego wciąż podobny typ mężczyzny przychodzi do mojego życia? Albo też Pani Aniu, dlaczego ja wciąż wybieram bardzo podobne osobowości, tak? Dlaczego nie potrafię zweryfikować na czas? Dlaczego nie, nie umiem rozpoznać, tak, z kim ja mam do czynienia? Albo Pani Aniu, utknęłam w relacji na rok, dwa, nie umiem z tego wyjść, jestem współuzależniona, jestem uzależniona, zainwestowałam swój czas, swoje zdrowie, swoje nerwy, a teraz zostałam gdzieś tutaj sama, zostałam potraktowana jak zabawkę. Często słyszymy także również, że Pani Aniu, jestem emocjonalnie uzależniona, a wręcz zmanipulowana, tak? Nie potrafię odejść, boję się odejść z takiego związku, czy też z takiej relacji. A więc z takimi problemami przychodzicie do mnie na sesję, przychodzicie z takimi problemami do Pani Joanny. Na tym właśnie warsztacie bardzo, bardzo dokładnie omawiamy sobie wszystkie niebezpieczne wzorce męskich zachowań. Będziemy uczyć Was, drogie Panie, jak oszczędzać czas, łzy i nierzadko też pieniądze, jak szybko zweryfikować, z kim mam, z kim mamy do czynienia, z kim mamy do czynienia, kim jest człowiek po drugiej stronie ekranu, czy też po drugiej stronie telefonu. Poznamy metody manipulacji takich mężczyzn, techniki ich działania, poznamy struktury osobowości, to znaczy nauczymy się rozpoznawać, z jaką osobowością mamy do czynienia. Bardzo często zastanawiacie się, dlaczego taka osoba jest niestabilna psychicznie, albo w ogóle czy, czy ta osoba jest normalna psychicznie. Takie osoby przychodzą do waszego życia i jest kłamstwo, jest oszustwo, jest manipulacja, taka osoba mówi coś innego, zachowuje się inaczej. I wy w tym wszystkim zastanawiacie się, gdzie jest prawda, gdzie ta prawda się znajduje, o co w tym wszystkim chodzi. I to jest główne pytanie, które sobie, główne pytanie, które sobie zadajecie. Więc nauczycie się rozpoznawać, z kim macie do czynienia, kto jest po drugiej stronie, na, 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 na przykład, czy po drugiej stronie jest narcyz, czy jakaś osoba, która ma jakąś osobowość mnogą, czy też jest to osoba dwubiegunowa, czy jest to psychopata, czy socjopata. Bardzo często takie przypadki również się zdarzają, tak? Czy też dziewczyny macie do, do czynienia ze zwykłym internetowym erotomanem gawędziarzem, bo tak również bywa. Tak więc te struktury osobowości i sposoby ich rozpoznawania i zweryfikowania poprzez psychologię kłamstw, której będziemy Was uczyć i którą będziemy bardzo uważnie omawiać, na pewno, kochane dziewczyny, pozwoli Wam oszczędzić swój bezcenny czas, tak? Nerwy, stres, rozpacz. Bardzo szybko po tych warsztatach nauczycie się, jak rozpoznać, z kim macie do czynienia. Tutaj e, nauczycie się również e, analizować strukturę e, swojej własnej osobowości. I jestem pewna, jestem przekonana, że po tych warsztatach, które są na bardzo, bardzo wysokim poziomie, są bardzo konkretne i bardzo merytorycznie przygotowane, e, każda z Was już drugiego czy trzeciego marca ma możliwość, ma możliwość nauczenia się, jak budować zdrowe relacje, jak stawiać granice, a tym samym jak zbudować, szanowne panie, samą siebie, jak odbudować samą siebie i jak zadbać o samą siebie. Tak więc zapraszam jeszcze raz, taktyki i pułapki niebezpiecznych relacji. Wszelkie dodatkowe informacje znajdziecie Państwo w opisie filmu. Kontakt ze mną jak zwykle poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku. Tak więc zapraszam jeszcze raz w imieniu własnym oraz w imieniu pani Joanny Druckiej-Podbereckiej. Do zobaczenia wkrótce, dziewczyny. Dziękuję.